Patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię, kładąc przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo, miłując Pana Boga swego i słuchając Jego głosu.
Wybory.
<laughs> Wybory.
Codzienne wybory.
Wybory, które dokonujesz każdego dnia.
Nie można wybierać raz.
Nie można? A to niby dlaczego?
Trzeba wybierać ciągle na nowo.
Bzdura, po co się męczyć? Lepiej płynąć z prądem.
Raz dokonawszy wyboru, codziennie wybierać muszę.
Bez przesady, nie musisz.
Dlaczego wybrał tylko nas trzech, a innym kazał zostać?
Widzieliście, jak wygląda? Jakby był bardzo zmęczony.
Zmęczony, chyba raczej przerażony.
Może wyczuwa niebezpieczeństwo?
Ta noc jest jakaś straszna.
Jestem pełen smutku i bardzo się boję. Zbliża się moja śmierć. Proszę, zostańcie tu ze mną i módlcie się.
Tak, mistrzu.
Ojcze, błagam, zabierz to ode mnie. Ojcze.
Do kogo ty mówisz? Nie ma żadnego ojca, nie ma Boga. A nawet jeśli jest, to cię opuścił. Zostawił cię i wcale się tobą nie interesuje. Jesteś sam, całkiem sam.
Ojcze, błagam, zabierz to ode mnie. Ale nie jak ja chcę, ale jak ty.
Ale po co ta męka? Po co to robisz? Dla tych uczniów? Spójrz na nich, oni śpią, to banda tchórzy. Zostawią cię jeszcze tej nocy. Na nich chcesz budować swój kościół?
Jednej godziny nie mogliście czuwać. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie.
Ojcze.
Widzisz, nie warto. Ludzie nie są tego warci, byś za nich umierał. Myślisz, że jak za nich umrzesz, to nastanie pokój i miłość? Jeśli chcesz, to sam zobacz, co oni zrobią z twoją śmiercią.
Wstańcie, nadchodzi mój zdrajca.
Witaj, nauczycielu.
Przyjacielu, po co przyszedłeś?
Uwaga, sąd idzie.
Sprawa numer 2248 na 2023. Telewizja komercyjna Rozkosz TV oraz firma farmaceutyczna Egocentryzm przeciw Jezusowi Nazarejczykowi. Panie prokuratorze, chciałabym poznać zarzuty wobec tego człowieka.
Wysoki Sądzie, moi klienci, przedstawiciele telewizji Rozkosz TV oraz firmy farmaceutycznej Egocentryzm stawiają niejakiemu Jezusowi Nazarejczykowi następujące zarzuty. Nietolerancję i jawną obrazę publiczną. Nawoływanie do zachowań niezgodnych z naturą i zdrowiem człowieka. Terroryzm.
Zarzuty bardzo poważne. Jaki wymiar kary proponujecie państwo?
Najwyższy. Kara śmierci. A żeby było bardziej rozrywkowo, telewizja Rozkosz TV chciałaby wszystko transmitować na żywo. Proponujemy śmierć na krzyżu.
Tego nie praktykuje się od 2000 lat. Ale możemy to przemyśleć, pani adwokat.
Ja chciałam powiedzieć, że to nieprawda.
Dziękuję. Proszę świadków.
Proszę opowiedzieć o pani spotkaniu z panem Nazarejczykiem.
Jestem dziennikarką i ponieważ pan Nazarejczyk jest człowiekiem sławnym ze względu na to, że wiele osób go słucha, chciałam przeprowadzić z nim wywiad, ale jego poglądy to jawna nietolerancja. Najpierw powołuje się na Boga, że niby związek dwojga osób ma być na całe życie, bez rozwodów. To oburzające. Czy to nie jest jawna nietolerancja?
Dziękuję. Czy prokurator lub obrońca chcą coś dodać? Więc proszę następnego świadka.
Jestem światowej sławy lekarzem, a więc ten człowiek leczył ludzi bez żadnych opłat. Nie mogłam w to uwierzyć, więc postanowiłam to sprawdzić. Przysłuchałam się przy okazji jego poglądom sprzecznym z promocją zdrowia. Otóż ten człowiek głosił, że dziecko jest szczęściem dla swoich rodziców już od poczęcia. A przecież każdy wie, ile to teraz wychowanie kosztuje. A co więcej, jeden z jego uczniów, zamiast oddać starą teściową do zakładu albo dać jej odpowiedni zastrzyk, żeby nie przedłużać jej cierpienia, zawołał go, a on położył jej ręce na głowie i ją uzdrowił.
Bzdury, może to i wariat, ale nie jakiś magik.
Sama widziałam.
Panie prokuratorze, proszę o bardziej odpowiednich świadków.
Ależ to najwyższej klasy naukowcy.
Właśnie widzę. Proszę następny świadek.
Jestem detektywem i przez pewien czas śledziłam pana Nazarejczyka. Podejrzewam go o współpracę z Al-Kaidą. Mam nagrane na taśmie, jak powiedział: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni ją odbuduję.
To już jest jakaś farsa. Żądam przerwy i chcę porozmawiać z panem prokuratorem i oskarżonym na osobności. Panie prokuratorze, to jakaś komedia. Ten człowiek to najwyżej niegroźny wariat. Co on nam może zaszkodzić?
Moi klienci to bardzo wpływowi ludzie i dbają o swoją opinię. A ten człowiek ma niewyparzony język i co więcej, ludzie go słuchają. Pani Klementyno, powiem inaczej. Czy chce pani tkwić w tej dziurze całe życie na tym marnym stanowisku? Moi klienci mają dla pani lepszą wizję przyszłości. Sąd Najwyższy w stolicy. Niech pani się zastanowi.
Ale ten człowiek jest niewinny.
Niech pani to lepiej przemyśli. Chyba nie chciałaby pani, żeby w mediach ukazała się drobna notatka na temat pani wakacji na Cyprze 3 lata temu. Sama, bez męża, w towarzystwie przystojnego Anglika.
Ale skąd pan to wie?
Moi klienci są doprawdy ważnymi osobistościami.
Dlaczego się nie bronisz? Nic nie mówisz? Nie pomagasz mi! Czy nie wiesz, że mam władzę, by cię skazać na śmierć?
Nie miałabyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dał mój ojciec, ale to godzina panowania ciemności.
O czym ty mówisz? Po co to robisz? Wystarczy, że się wycofasz. Odwołasz te słowa?
Ja się po to urodziłem, aby głosić prawdę.
Prawdę? Nie widzisz, że prawdę tworzą ci, którzy mają pieniądze i wpływy?
Musisz go skazać, inaczej nie dadzą ci spokoju. Drobny romansik, a oni z tego zrobią aferę.
Ten człowiek jest niewinny. Nie możesz go skazać za poglądy. Ma prawo myśleć, jak chce.
Co zrobi twój mąż, gdy się dowie? I to z telewizji. Odejdzie i zostaniesz sama. Chyba tego nie chcesz.
To nie jest prywatna sprawa. To życie człowieka. Niewinnego człowieka. A może to nie tylko człowiek? Może tak jak utrzymuje, jest Synem Bożym?
Bzdura, to wariat. Jeśli umrze, nikt nawet nie zauważy jego braku. Wariaci mogą być niebezpieczni i zrobisz przysługę społeczeństwu, jeśli go skażesz. Poza tym pomyśl, Sąd Najwyższy w stolicy to jest perspektywa.
Wydaję wyrok.
Sprzeciw!
Pani adwokat, to nie ta chwila. Oskarżony Jezus Nazarejczyk jest winien popełnionych przestępstw i zostaje skazany na karę śmierci na krzyżu.
Sprzeciw, Wysoki Sądzie.
Jak to?
Zgodnie z ustawą numer 1298, paragraf 7, opinia publiczna może złagodzić taki wyrok.
Nie rozumiem, co to ma do rzeczy.
Wnioskuję o przekazanie oskarżonego królowej popu. Jeśli ona zażąda łagodniejszej kary.
A proszę bardzo, choć jakoś w to nie wierzę. Jutro rano oskarżony zostanie przekazany królowej popu, lecz jeśli ona go nie ułaskawi, na krzyż z nim!
Już powiedziałem chłopakom, jak mają się zająć więźniem, żeby jutro niezbyt zachęcająco wyglądał wobec królowej popu. Chyba rozumie pan, o czym mówię.
Jestem dowódcą straży więziennej i moim obowiązkiem jest dbanie o bezpieczeństwo więźniów. Panie prokuratorze, ja nie rozumiem, czego pan się ode mnie domaga, żebym zaniedbał swoje obowiązki.
Ależ skąd? Ja tylko pana proszę, oficerze, żeby pan przymknął oko. Jasne? Po prostu nie przeszkadzał. Moi chłopcy już wiedzą, jak się nim zająć, żeby nikt pana o nic nie oskarżył.
Zresztą słyszałem, że pana żona znów nie ma pracy, a moi znajomi szukają księgowej. Jak się dobrze składa. To musi być naprawdę trudne mieszkać z trójką dzieci w małej kawalerce i to z pensji strażnika więziennego. Więc mam dla pana rozległe perspektywy.
Czy pan chce mnie przekupić?
Ależ skąd? Ja tylko pokazuję panu skutki. Zresztą bardzo dla pana korzystne, jeśli pan po prostu przymknie oko.
Nie mogę na to się zgodzić.
Niech pan to lepiej przemyśli.
Powitaj, wielki królu.
Proroku o najwyższy!
Ale noga mnie boli, może i mnie uzdrowisz.
Zostaw go. I tak mu nie pomożesz. A oni niech się trochę zabawią.
Człowiek to nie zabawka. On jest bezbronny.
Co cię obchodzi? A jak przymkniesz oko, to nowe mieszkanie, praca dla Zośki.
On jest bezbronny. To twój obowiązek zadbać o jego bezpieczeństwo. Oszczędź mu cierpienia.
Co wy robicie? Stawcie ją!
Ale szefie, to tylko żarty.
I tak zdechnie jak pies.
Dajcie już mu spokój. Odprowadźcie go do celi. A kto jeszcze raz go dotknie, będzie mieć ze mną do czynienia, jasne?
Tak, chłopaki, chodźcie.
O, miłościwy szefie, niech będzie jak pragnie.
Moi kochani, na dzisiejszy wieczór zapraszam Was na odjazdowe show. Amerykańska wytwórnia filmowa <laughs> zaprasza mnie wraz z przyjaciółmi na bankiet, który odbędzie się... Co to jest bankiet?
Co chyba oznacza, że z banku też przyjadą.
Aha, no tak, bank, bankiet, wszystko jasne.
Najpiękniejsza bogini!
Słucham dalej, wiesz jak się wysłowić.
Przyjechałyśmy z małej miejscowości i chciałybyśmy pokazać Ci nasz układ taneczny, abyś pomogła nam dostać się do programu Mam Talent.
Tak, talent to ja mam, ale o co chodzi? Bo nie bardzo rozumiem.
Może byś coś szepnęła szefowi programu, a wyraziła na przesłuchanie?
Ej, o co chodzi?
Chyba chcą nas zatańczyć.
Oczywiście, pokażcie co potraficie.
Umiem już, popatrz w oczy me, podnieś na ich dnie, znajdziesz tę ukrytą prawdę. Gwiazda, którze lśni pierwszym mym życzeniem jesteś ty, padająca gwiazda, spełnia sny, w których główną rolę.
Chwila, chwila! O co tutaj chodzi? Panowie, my się tutaj bawimy.
Królowa Popu, tu jest oskarżony jest Nazarejczyk.
Słyszałam coś o nim.
Ponoć może zmniejszyć mu wymiar kary, nadając mu tytuł idola tłumów.
No gdzie? Idola tłumów? Dlatego Obdartusa?
No, przystojny to on nie jest.
Jakiś dziki, wcale na nas nie patrzy.
A my jesteśmy takie śliczne.
Zaraz, zaraz. Nazarejczyk. To ten magik. No dalej, magiku. Pokaż nam jakąś fajną sztuczkę, a nadamy ci tytuł idola tłumów.
No dalej, pokaż nam sztuczkę.
Możesz go ułaskawić tylko jednym słowem. To tylko biedny człowiek.
To nie twoja sprawa. To tylko jakiś nudziarz. Nawet nie chce pokazać jednej sztuczki. Co znaczy życie takiego szaraka wobec idola tłumów?
Ale on nie zrobił nic złego.
Nie zawracaj sobie nim głowy. Jesteś królową popu. Fanki za tobą szaleją. Nie zawracaj sobie nim głowy. Baw się!
To jakiś nudziarz. Nie będę sobie nim zawracała głowy, jeśli nie chce zrobić dla nas nawet jednej małej sztuczki. Wyprowadźcie go. Dziewczyny, może jeszcze raz?
Gwiazda, którze lśni pierwszym mym życzeniem jesteś ty, padająca gwiazda, spełnia sny, w których główną rolę grasz ty. Gwiazda.
Wychodzisz?
Tak.
Gdzie idziesz? Tylko mi nie mów, że znów idziesz do tych więźniów. Tyle razy ci mówiłem, że nie życzę sobie, żebyś tam chodziła, rozumiesz?
Ale oni są całkiem sami. Potrzebują, żeby ich ktoś wysłuchał i żeby ktoś przekonał ich żony, żeby z nimi pozostały.
Ale niby dlaczego ty masz to robić? Ty masz swojego męża i swoje dzieci.
Przecież was nie zaniedbuję. Chodzę tam tylko, jak dzieci są w szkole. Dom jest zadbany. Nie wiem, o co ci chodzi.
Chodzi mi o to, że nie jesteś jakaś matka Teresa z Kalkuty, tylko moja żona. I nic mnie nie obchodzą jacyś więźniowie, rozumiesz?
Ale oni nikogo nie mają. A jak ty byłbyś na ich miejscu?
Ja? W więzieniu? Mam tego dość. Poza tym jeden z tych strażników spotkał mnie niedawno na stacji benzynowej i powiedział, że jak będziesz im przeszkadzać, to wie, gdzie nasze dzieci chodzą do szkoły.
To niepoważne. Chciał cię nastraszyć.
I zrobił to. Zabraniam ci tam iść. Jeśli wyjdziesz, to ja odchodzę, rozumiesz?
To nie ma sensu. I tak im wszystkim nie pomożesz.
Ale pomożesz chociaż niektórym. Zobacz, ilu odzyskało nadzieję, chociaż robisz tak niewiele.
Ryzykujesz dobro dzieci, a Janusz cię zostawi.
Widzisz przecież, że to twoja misja. Jesteś im potrzebna. Bóg się zatroszczy o twoją rodzinę.
Idę.
Więc mnie nie zastaniesz, jak wrócisz.
Chodź ze mną, może w końcu zrozumiesz.
Nawet nie ma mowy.
No dalej, zejdź z krzyża!
Po co ci to cierpienie?
No pokaż, co potrafisz!
Daj sobie spokój, zejdź z krzyża!
Można dla nich cierpieć.
Liczy się tylko kasa i sukces.
I dobra zabawa!
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Nie tak miało być, ale jeśli chcesz wygrać, to ja zabieram swoją zdobycz.
Maryjo, pomóż mi.
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego.
Rozpięty na ramiona, jak sokół na niebie. Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię, na ruchliwe ulice zabieganych ludzi, gdy noc się już kończy, a ranek się budzi. Uśmiechnij się przyjaźnie z wysokiego krzyża do ciężko pracujących, których głód poniża.
Odwagi, nie bójcie się, to ja jestem. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Idźcie do wszystkich narodów i głoście to, czego was nauczyłem. Kto uwierzy, wybierze życie. Będzie ocalony.
Jezus zmartwychwstał!
On zwyciężył śmierć i zło. Zacznij od nowa! Przez krzyż zwyciężył śmierć! Jest dla nas nadzieja!
On żyje! Znów mam wybór. Szatan pokonany.
Zapłakał cały świat, pociemniał słońca blask. Zbawiciel świata zmarł niewinnie. Na krzyżu jego krew przelana za nasz grzech. Czuł ciężar wszystkich win na sobie. Ostatni oddech wziął, gdy Bóg odwrócił wzrok. Syn Boży znalazł się w ciemności. Ze śmiercią stoczył bój,
Zostawił pusty grób, pokonał piekła moc na zawsze. Zaczęła ziemia drżeć, głaz odrzucony jest, nie mogło zniszczyć nic miłości tej. O śmierci, gdzie twa moc? Król chwały objął tron, On odniósł już zwycięstwo.
3, 4, misiaczki.